Witajcie! Marvel Rivals śmiga na waszych kompach i konsolach, ale może też śmigać po arenie. Wszystko dzięki Hasbro, które ma prawa do marek typu Transformers, Star Wars i Marvel właśnie. Wyszło kilka różnych dwupaków, takich kolaboracji, ale mnie najbardziej spodobał się Spider-Man z Venomem. Kolejny raz nie dam się nabrać na łatwe otwieranie i tym razem szybki unboxing w normalnym stylu. W środku, poza dyskami, mamy dwie wyrzutnie. Niestety przez to zestaw jest droższy niż standardowy, ale też dzięki temu ktoś niekoniecznie zainteresowany Beyblade, ale lubiący daną markę może łatwo wskoczyć w nasz świat. Wyrzutnie są niestety kiepskie. Wielkościowo podobne wręcz do tych z japońskich automatów do minidysków. Jest to zbyt małe nawet na moje niewielkie dłonie. Logo Marvela ładnie się tu prezentuje, ale użyteczność raczej mierna. A jak z dyskami? Spider-Man prezentuje się całkiem nieźle. Wygląda na nieco zdziwionego, że zmienili go w bączka, trudno mu się dziwić. Metal to zmodyfikowany Viper Tail, nawet z pomysłem. Ostrza mają nieco wygładzone podejście, co może pomagać w podcinaniu przeciwnika, a sieciosploty Spidermana to super akcent. Nieco żałuję, że plastik w środku nie został również zmodyfikowany w ten sposób. Niestety całość jest lżejsza od swojego pierwowzoru, co jest słabym wynikiem, biorąc pod uwagę, że sam Viper Tail nie należy do najcięższych. Ratchet 360 to standardowy ratchet, dość uniwersalny. Z pewnością przyda się w kolekcji, szczególnie do atakujących dysków o trzech ostrzach. Beat Flat to również standard i również znajdzie zastosowanie w wielu atakujących kombinacjach. Na początku może wydawać się nieco zbyt agresywny, ale trochę treningu i odwdzięczy się dobrymi efektami. Te dwie części jako tako ratują Blade, tworząc razem przeciętny dysk. Jako że jest to Hasbro, to pokazuje walki na arenie na zachodni rynek, ale myślę, że ta kombinacja lepiej by się sprawdziła na stadionie Takary. Jest tam więcej miejsca na rozpęd i podcięcie oponenta. Oponentem może być na przykład Venom z tego samego zestawu. Ten dysk zwrócił moją uwagę świetnym designem na naklejce. Od razu widać, że symbiot ma ochotę poszaleć po arenie. Zresztą jego paszcza rozlewa się również na metal, tworząc jeden z fajniej wyglądających Blade. Tym razem design bazowany na Dransword. Kształt punktów stykowych jest niemal identyczny, a różnica w wadze znikoma, więc tutaj będzie on ciekawym zamiennikiem.
Ratchet 380, kolejna trójka, tym razem wysoka, a niepotrzebnie. Nawet jeśli Ratchet miałby się powtarzać, dałbym tu ponownie 60. 80 jest nieco zbyt wysoki, przez co dysk będzie bardziej podatny na burstowanie. Przynajmniej z tym Blade. Beat Needle. Beat dla lubiących spokój, czyli na pewno nie dla Venoma. Taka kombinacja ma co prawda potencjał w jakimś kontrataku, ale nie jestem raczej fanem tego rozwiązania. Szczególnie, że mamy tu wysoki ratchet. Warto w nim zamienić ratchet, a może i rozważyć zmianę bitu, bo Blade jest dobrym atakiem, a przy tak świetnym wyglądzie szkoda by się marnował. Podsumowując, jest to ciekawy zestaw z bardzo dobrze wyglądającymi dyskami. Szczególnie polecam lubiącym Venoma. Można z tego zestawu ułożyć na przykład Venom 360F, czyli oryginalną, bardzo dobrą kombinację Dransworda, ale o ciekawym i unikatowym wyglądzie. Jeśli jednak takie kosmetyczne zmiany Was nie interesują, to możecie spokojnie go sobie odpuścić i kupić na przykład Drana właśnie. Dajcie znać, jak Wam podoba Wam się kolabo i czy gracie w Marvel Rivals. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.